Cześć, jestem w Brzeźnie, morsuję, jest słońce, hej, ze mną, ze mną są koledzy, koledzy, jest ze mną Marcin, znacie Marcina?
Dziubek zrób.
Kopyto słonia.
Kopyto słonia pięknie.
Kopyto słonia pięknie brzmi.
Kopyto słonia pięknie brzmi na...
Kopyto słonia pięknie brzmi na polanie.
Na, na plaży.
Kopyto słonia pięknie brzmi na plaży i...
Kopyto słonia pięknie brzmi na plaży i opala. Kopyto słonia pięknie brzmi na plaży i opala się.
Kopyto słonia pięknie brzmi na plaży i opala się nago.
Kopyto słonia pięknie brzmi i opala się nago z Grześkiem!
Kopyto słonia opala się nago. Godzinę dziewiątą trzydzieści zawsze jesteśmy umówieni.
Jeszcze z Grześkiem miało być.
Pochodź tak trochę tam.